Siema moi drodzy, przy okazji serwisowania tego modelu, bo padł mi tu napęd, znaczy nie padł, jeździł, ale zaczął się bardzo jakoś tak ślizgać, jakby sprzęgło, ale to nie do końca było sprzęgło, bo poszło tu łożysko. Postanowiłem zrobić film dla początkujących, dlaczego najczęściej pada napęd, bo widząc po forach, po różnych zapytaniach jest bardzo często pytanie takie, co się stało, padł mi napęd, nie chcę jeździć, a nie widać, żeby się coś łamało, złamało. Moi drodzy, najczęstszą przyczyną tego, że pada nam napęd, już Wam pokazuję, widzicie, tu jest taki kielich. O, już tylko nakieruję. Tu jest taki kielich i nie chodzi tylko o ten kielich, bo taki kielich, posłuchajcie, może być tu, jest tu z przodu, mogą być w innym miejscu. Widzicie, tu jest taka śrubeczka wkręcana, tak zwany robaczek, który wkręca się, poczekajcie jeszcze bardziej, o, jest jaśniej. Wkręca się tutaj w ten kielich, co on powoduje, jak się wkręci ten robaczek, to on po prostu przyciska do tego tutaj wałka, który idzie z kolei tutaj napęd na tył, tak? Ten kielich zakłada się tu na taki wałek i żeby ten kielich nam się nie kręcił, no to dokręca się tą śrubkę, tak? I to powoduje, że ten kielich dalej przynosi napęd tu na ten wał, tu gdzieś silnika i tak dalej i idzie napęd. No i moi drodzy, często właśnie napęd pada Wam przez to, że powiedzmy w fabrykach czy gdzieś nie dadzą kleju do gwintów i ta śrubka się poluzuje. I posłuchajcie, zaraz jeszcze Wam powiem o innych miejscach. Ta śrubka się poluzuje i wtedy powiedzmy ten tutaj, ten wałek zaczyna się kręcić, ale nie powoduje kręcenia się na przykład tego kielicha, ponieważ no, rozkręcił się ten robaczek. Ta sama sytuacja, moi drodzy, jest tutaj z atakiem na silniku. Widzicie, często też dzieje się właśnie to samo z atakiem, bo tu jak mamy ten atak, tą zębatkę atakującą, to tu też jest taki właśnie wkręcany robaczek, taka śrubka, która powoduje to, że ta zębatka jest dokręcona do tego, znaczy przytrzymuje tą zębatkę, ten wałek i powoduje się kręcenie. Też potrafi się odkręcić, poluzować i wtedy wał silnika nam się kręci, ale nie kręci się zębatka. No i moi drodzy, co trzeba zrobić? No trzeba to odkręcić oczywiście, oczyścić te miejsca, tak? Oczyścić powiedzmy gwint, ten powiedzmy od takiego robaczka, gwint wewnętrzny i dać klej do gwintów. Ja to, posłuchajcie, ja często używam tego, tu mam taki, widzicie, w sztyfcie, ale one są teraz dosyć drogie. Dawno temu kupiłem. Najczęściej możemy kupić sobie klej do gwintów w płynie. Ten już też trochę już widzę <clears throat> przeszedł. I moi drodzy, najczęściej używamy niebieskiego kleju. Niebieskiego kleju do gwintów. Są różne kleje o różnej powiedzmy tam konsystencji, powodujące jak bardzo nam powiedzmy łapie gwint. I to trzeba na to zwrócić uwagę, nie dawać jakichś za słabych klejów, bo za słabe z kolei będą powodowały, że to też może się rozkręcać. No i oczywiście za mocnych też, bo nigdy możemy tego już nie rozkręcić, bo moi kochani, Tutaj dając klej do gwintu powodujemy, że to nam się nie rozkręca, ale jeżeli będziemy chcieli odkręcić z kolei, to może być problem, bo jak mamy coś za mocno, zły klej albo powiedzmy długo, to potrafi wszystko się tak zastać, że chcąc to odkręcić, nie będziemy w stanie. Jeżeli już odkręcamy, to pamiętajcie, wkładamy pewną ilość siły. Jak jest dobry klej, dobrze wszystko zrobione, no to będzie taki trzask i nam puści, tak? No ale czasami jest tak, że nic nie chce nam puścić i najczęściej co wtedy robicie? Obrabiacie albo końcówkę takich bitów, tak? Albo obrabiacie gniazdo tej śruby bez łebka. No i jest wtedy tragedia. Moi drodzy, jeżeli już chcecie coś takiego odkręcić, czy tu, czy tu, i nie chce wam pójść tak normalnie, przez takie jakby mocniejsze przyłożenie siły, to jak już czujecie, że za dużo siły wkładacie i to zaraz źle się skończy, to nie idźcie tą drogą. Należy podgrzać takie śruby, czy tą, czy tą. A jak to zrobić? No najlepiej wziąć lutownicę taką punktową jakąś. Podgrzewamy i wtedy te kleje puszczają, tak? Trzeba to w miarę tak mocno nagrzać, taką śrubkę, przykładamy taką lutownicę, czy tu, czy tu. I już jak mocno nagrzejemy, wkładamy wtedy naszego bita i rozkręcamy. Pamiętajcie, nie używajcie do tego jakichś kiepskich, złych bitów, tylko raczej dobrych, bo kiepski, zły to nam szybko się obrobi. Można też zamiast lutownicy, moi drodzy, użyć takiego palnika. Ja mam takie palniki punktowe, no ale tu mamy problem, bo tu mamy plastik, więc jest prawdopodobieństwo, że jakbym się tutaj pobawił, to byśmy potopili, więc tu nie używamy, ale jest wiele modeli, że można spokojnie sobie takie palniki używać i one naprawdę są bardzo fajne. Tak jak trochę jak zapalniczka te gazowe, takie punktowe, naprawdę to jest najlepszy sposób. I teraz tak, moi drodzy, co robimy, kiedy nam się na nieszczęście obrobi już taki powiedzmy, czy gniazdo, czy bit. No zależy, no ja mam ileś bitów, ale wiem przeważnie, że wy macie albo te takie, o, niewygodne, mam tu taki, o, <clears throat> coś w tym stylu, najprostsze, najtańsze, no i robi się problem. Moi drodzy, co można wtedy, no i łap ostrość, zrobić? Można na przykład spróbować założyć kawałek papieru, tak, na tą końcówkę, wcisnąć, odkręcamy. Moi drodzy, i bardzo dobre są też torksy. Takie, to trochę takie gwiazdkowe końcówki mają. Odpowiednie rozmiary przy takich obrobionych lekko, tak, robaczkach też fajnie wchodzą mocno i wtedy idzie odkręcić. No, najgorszy problem, kiedy nam się obrobi tutaj to gniazdo, znaczy gniazdo w tym robaczku, bo jeszcze jak bit to pal licho, można sobie drugi, ale gorzej jak tutaj, no to co wtedy zostaje nam różne inne sposoby, rozwiercanie, inne takie rzeczy. Ja mam na przykład taki fajny zestaw takich krętaków, które się wkręca, tak, w ten metal, no służący do wykręcania właśnie takich śrub, które już mają obrobione gniazda. Bardzo fajny zestaw.
No i moi drodzy, tyle informacji związanych właśnie z tymi właśnie robaczkami. Jeszcze jedna rzecz, moi drodzy, nie wszystkie informacje, bo to najczęściej występuje w szybkich modelach, gdzie duże siły są, a szczególnie w offroadowych, że nam się potrafi rozkręcać i moi drodzy, pamiętajcie, że warto wszystkie elementy, gdzie jest metal, w metal wkręcany, dawać na klej do gwintów. Znaczy może nie wszystkie, ale dużo na przykład potrafią występować jakieś powiedzmy metalowe, tak, tutaj na przykład zwrotnice, cechaby i tu są jakieś śruby wkręcane, to jak mamy metalową śrubkę w taką aluminiowym czy metalowym cechab zwrotnicę wkręcaną, też warto to dać na trochę klej do gwintów, bo jeżeli nie damy, no to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że to nam się rozkręci. Z plastikiem nie ma takich problemów, jak są wkręcane śruby z plastiku, one się tak nie wykręcają, chociaż też wszystko potrafi, ale pamiętajcie, nie dajemy kleju do gwintów na śruby wkręcane w plastik, no bo jak to zrobimy, to już macie rozwalony ten gwint w plastiku, wszystko. Także nie, dajemy tylko jak wkręcamy metal w metal. I mówię, to taka podstawowa informacja dla początkujących. Mówię, najczęściej właśnie napęd Wam pada przez rozkręcanie się takich robaczków, czy to na jakichś tu powiedzmy kielichach, czy w powiedzmy tutaj na napędzie na zębatce atakującej, która jest na silniku. Jest oczywiście wiele innych rzeczy, które mogą spowodować, że Wam padnie napęd, ale to są na początku najczęstsze przyczyny, o których nie wiecie, więc chciałem Was o tym poinformować. Moi drodzy, jak Wam film się podobał, to nie zapomnijcie dać tam jakiejś obserwacji, serducha, udostępnić itp. itd. Trzymajcie się, moi drodzy.